Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, moi drodzy, w tą najświętszą z nocy, kiedy światłość, która zawiera się w każdym słowie Pisma Świętego, przychodzi do nas z bezbrzeżną mocą. Pozwólmy przeniknąć się tej światłości, aby każde słowo, którym się karmimy i którym chwalimy Pana Boga, prowadziło nas jak promyk, który oświeca naszą drogę. Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego, w Trójcy Świętej Jedynego, a na pożytek nasz zbawienny, czyta nam Kościół Święty, nasza Matka, Psalm sto osiemnasty, który jako hymn chwały Pańskiej z radością w naszych sercach wyśpiewajmy. Alleluja! Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo łaska Jego trwa na wieki. Niech mówi dom Izraela, łaska Jego na wieki. Niech mówi dom Aarona, łaska Jego na wieki. Niech mówią bojący się Pana, łaska Jego na wieki. Zawołałem z ucisku do Pana. Pan mnie wysłuchał i wywiódł na wolność. Pan jest ze mną, nie lękam się. Cóż może zrobić mi człowiek? Pan ze mną, mój wspomożyciel, ja zaś będę mógł patrzeć z góry na mych wrogów. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niżeli zaufać książętom. Osaczyły mnie wszystkie narody, lecz starłem je w imię Pańskie. Osaczyły mnie w krąg, tak osaczyły mnie, lecz starłem je w imię Pańskie. Osaczyły mnie w krąg jak pszczoły, paliły jak ogień ciernie, lecz starłem je w imię Pańskie. Popchnięto mnie, popchnięto bym upadł, lecz Pan mi dopomógł. Pan, moja moc i pieśń, stał się moim zbawcą, okrzyki radości i wybawienia w namiotach ludzi sprawiedliwych. Prawica Pańska moc okazuje, prawica Pańska wysoko wzniesiona, prawica Pańska moc okazuje. Nie umrę, lecz żyć będę i głosił dzieła Pańskie. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć mnie nie wydał. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, chcę wejść i złożyć dzięki Panu. Oto jest brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękować Ci będę, że mnie wysłuchałeś i stałeś się moim zbawieniem. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym.
Stało się to przez Pana, cudem jest w oczach naszych. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się zeń i weselmy. O Panie, wybaw, o Panie, daj pomyślność. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, błogosławimy wam z domu Pańskiego. Pan jest Bogiem, niech nas oświeci. Ściśnijcie szeregi z gałęziami w rękach, aż do rogów ołtarza. Jesteś moim Bogiem, chcę Ci dziękować. Boże mój, chcę Ciebie wywyższać. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo łaska Jego na wieki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W tę najświętszą ze świętych nocy, w wielką noc, kiedy Kościół śpiewa hymny na cześć Pana, bogato czerpiąc z obficie zastawionego stołu Słowa Pańskiego, i my, może troszeczkę inaczej niż zazwyczaj, chcemy spotkać się ze Słowem Bożym w słowach psalmu. W słowach psalmu, który Kościół wyśpiewuje na cześć Pana, tak bardzo tego psalmu sto osiemnastego, kojarzonego z dzisiejszą uroczystością. Przytoczymy go dzisiaj w całości. Oczywiście zatrzymamy się nad kilkoma jego punktami, ale nawet jeśli trudno nam będzie tak po, po prostu po ludzku w naszej medytacji coś z niego wyłowić, to pamiętajmy, że samo jego wypowiadanie, sama modlitwa łącząca się z modlitwą Kościoła już jest naszą chwalbą ku czci Pana. Psalm ten zaczyna się jako jednym z jego pierwszych momentów jest stwierdzenie, że łaska Pańska trwa na wieki. W tekście hebrajskim pojawia się tutaj słowo hesed. To jest łaska miłująca łagodność, szczególnie ukierunkowana na tych, którzy potrzebują. Co więcej, psalmista na samym początku tego psalmu wydaje się z jednej strony sam wołać od siebie, ale z drugiej strony zachęcać wszystkich tych, których tutaj wylicza, aby dołączyli się do niego wraz z tym chwaleniem. Niech mówi dom Izraela, niech mówi dom Aarona i co więcej, niech bojący się Pana, czyli można by powiedzieć wszyscy, którzy odnajdują w sobie cechę bojaźni pańskiej, niech mówią, niech wołają, że Jego łaska na wieki. Tak jakby psalmista spotyka się z trudnością, że on sam, jego życie nie jest w stanie wyrazić tego wszystkiego, co zawiera się w dobroci pańskiej. I kiedy dzisiaj świętujemy noc, która przeobfitą obfitością pragnie napełnić wszystko światłem, My jako ludzie musimy zdać sobie sprawę, że stajemy wobec tajemnicy, której my nie wyrazimy. Sami. Dlatego potrzebujemy innych. Dlatego potrzebujemy, aby obok mnie stał brat i siostra, którzy taki jak ja, każdy inną pieśnią, melodią, która w przedziwny sposób harmonicznie się łączy, wyśpiewa łaskę Pana. Myślę, że te słowa dla nas, kiedy chcemy przeżywać to święto wspólnotowo, szczególnie też wydają się pytać o to, czy ja potrzebuję innych, aby z ich ust usłyszeć chwałę Pana Boga. I czy sam siebie uważam jako tego, którego chwalenie Pana Boga ubogaca drugiego człowieka, brata, siostrę. Można powiedzieć i myśleć, że jest się chrześcijaninem takim samojezdnym, odosobnionym od innych, że ja nie potrzebuję świadectwa innych, albo tym bardziej inni mojego, ja tak zazdrośnie strzegę. A tutaj psalmista na samym początku włącza cały sobie znany świat osób, mówi domu Izraela, domu Arona, wszystkich bojących się Pana, aby za nim powtarzali słowa, że łaska Pana trwa na wieki, nie kończy się nie tylko w czasie, ale także w relacjach międzyludzkich, nie wyczerpie się. Kolejnym takim punktem, myślę, do refleksji, jest ich pewnie wiele, ale poprzestańmy na kilku, jest to, co szczególnie wydaje się takim wołaniem, które pokazuje przemianę paschalną, które pokazuje tą tajemnicę, która dokonuje się tej nocy, przejścia ze śmierci do życia. Bo oto, używając takiego obrazu, przynajmniej na początku, militarnego, czerpiąc tak jakby z całej historii Izraela, który zmagał się, narodu wybranego, który zmagał się z narodami pogańskimi, wrogimi jemu, które go otaczały, woła: osaczyły mnie wszystkie narody. Opowiada tutaj, i możemy w tym widzieć w jakiś sposób streszczenie historii narodu wybranego, który mówi, że na tej drodze, która prowadzi do Pana, odbieram, że, że są jacyś wrogowie. I oczywiście niektórych, trzeba uczciwie powiedzieć, niektórych wrogów może sobie wymyślamy, bo nimi nie są. Może być tak, że niektóre osoby czy grupy społeczne może rzeczywiście nam źle życzą. Ale tym, co w jakiś sposób najbardziej nas od Boga oddala, z mniejszą lub większą świadomością może zdajemy sobie z tego sprawę, ale to to, co osłabia moje z Nim relacje. Grzech. I pewnie też lęk, który jak ciemność wydaje się tłamsić we mnie to światło, które chce wybuchnąć dzisiaj szczególnie z radością.
Ten obraz osaczenia, taki bardzo pierwotny, to znaczy, nie wiem, czy zdarzyło się wam, moi drodzy, może coś takiego, ale czuć się przypartym do muru. Budzą się wtedy w człowieku czasami takie najgłębsze instynkty, niemalże zwierzęce. Jak zwierzę przyparte do muru rozgląda się płochliwie, żeby znaleźć jakąś drogę ucieczki. Czasami jest to aż taki z trzewi płynący lęk przed osaczeniem, bo nie ma drogi. I wydawać się może ona zamknięta szczelnie, tak jak grób zastawiony ciężkim kamieniem. Chrystus osaczony w łonie ziemi, zamknięty ze wszystkich stron. I mówiąc o cierpieniu, pewnie można chwytać po wiele jakichś mądrych słów, ale to doświadczenie osaczenia, nie które my sobie wymyślimy, umieścimy w jakiejś zmyślnej koncepcji, ale to takie wręcz z trzewi płynące poczucie lęku, którego my nie musimy w sobie wytwarzać, bo ono czasami w nas jest, bo otacza mnie trudna sytuacja w rodzinie, w pracy, nie radzę sobie z własnymi słabościami i czuję, jak już zamyka się ten kamień grobowy, jest zataczany. Właśnie wtedy i nie w jakiś taki symboliczny tylko sposób, nie w jakiś sterylnie wyobrażony, ale może właśnie wtedy, kiedy jestem osaczony, to jestem najbardziej zjednoczony z Chrystusem pogrzebanym. A ten pogrzebany, którego cały świat wydawał się już zapomnieć, zataczając kamienny, yy, zataczając kamień na grób, on pragnie mnie uczyć zmartwychwstawać. Jego mocą, nie moją mocą. Tam, gdzie doświadczam osaczenia, to wiem, że tylko w imię Pana, tak jak mówi psalmista, w imię Pana je zwyciężyłem, w imię Pana je starłem. Tylko imię Pana jest w stanie pokazać mi drogę wyjścia z tych sytuacji. Prośmy o to, abyśmy nie czuli się wtedy opuszczeni, ale właśnie wtedy, kiedy otaczają nas, wydawać by się mogło, największe ciemności, żebyśmy pamiętali, że wtedy w szczególny sposób jesteśmy z Nim zjednoczeni. Tak jak On nie bał się zjednoczyć z ziemią, z ciemną, pozbawioną obecności drugiego człowieka pustką, po to, aby ją wypełnić swoim światłem.
A to światło trwa, bo pięknie na zasadzie konstrukcji otwartego i zamkniętego nawiasu psalmista zaczyna tą pieśń chwały od tego, że mamy dziękować Panu, bo jest dobry, Jego łaska trwa na wieki. I z drugiej strony psalmu powtarza, jakby zamykając tej, ten swój wywód, wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo łaska Jego na wieki. Kończy psalm tymi samymi słowami, którego rozpoczął. I ta trwałość łaski, tak jak już powiedzieliśmy, nie tylko rozciągająca się w czasie, ale też w poszczególnych relacjach osobowych, tłumaczy nam, czym jest dla nas chrześcijan nadzieja. Nadzieja, którą wspominamy co niedzielę. Bo dzień, który zaświtał w poranek zmartwychwstania, dzień, którego wyczekujemy, którego już jesteśmy w jakiś sposób uczestnikami, ten dzień nigdy się nie kończy. I choć zachodzi słońce i znowu wschodzi, zachodzi i znowu wschodzi, to poranek zmartwychwstania trwa wiecznie, bo łaska Pana trwa na wieki. I może przechodzę teraz przez jakiś okres ciemności i to ciemności wydają się nie mieć końca. Największy lęk, że to ciemności są ostatecznym kresem. Ale słowa psalmisty wydają się mi przypominać i zapraszać mnie do wyśpiewania w chwale, że to łaska ma ostatnie słowo. Że ten przedziwny blask wydobywający się z grobu, z którego wstaje on zmartwychwstały, że to paradoksalnie na wszystkie cienie mojego życia ten blask już na wieki będzie się kładł świetlistym cieniem. Mówimy, że cień kładzie się na moje życie, ale na ten cień kładzie się światłość wypływająca z grobu, aby go rozproszyć, aby pozwolić mi wytrwać, aby pokazać mi, że zło nie ma ostatniego słowa, nawet jeśli wszystko wydaje się, tak jak w życiu Chrystusa, wszystko wydawało się krzyczeć, że przegrał. Tak i w moim życiu łaska Pana trwa na wieki. Nabierzmy nadziei, śpiewajmy z radością ten psalm. Niech słowa w nim zawarte posłużą nam do wyrażenia naszej radości. Cieszmy się ze zmartwychwstania Pańskiego i niech ono przypomina nam o naszej przyszłości, o tym, do czego jesteśmy wszyscy w Panu wezwani.